Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bracia i siostry w Chrystusie Panu. Posłuchajcie, nim przeczytam wam bardzo mocny list i prawdziwy na dzisiejsze czasy świętego Bernarda z Clairvaux. Posłuchajcie krótkiego wstępu. Kościół katolicki jest kościołem walczącym i wojującym. Dziś wyrywają sobie werset świętego Piotra, gdzie Pan Jezus powiedział: schowaj miecz do pochwy, Piotrze. Byleby tylko nic nie robić, rozumiecie? Chodzi o to, że nie nastała jeszcze godzina, ten czas. Ale powiedział również, kto nie ma miecza, niech sprzeda płaszcz i zakupi miecz. Człowiek musi posiadać dwa miecze. Jeden do walki duchowej, czyli modlitwa, msza święta, czyli taki, jak zostawił nam wzór Jan trzeci Sobieski. A drugi do działania, obrony narodu i Kościoła przed najeźdźcami. Oczywiście, że na pierwszym miejscu jest Różaniec Święty jako miecz odpędzający demony z narodu i Kościoła. Jest też pomocą, która pozwala nam wyjednać łaski męstwa i odwagi do walki zbrojnej, kiedy jest to konieczne. Kiedy w narodzie i w Kościele nasza wiara jest zagrożona, kiedy plują na nasze wizerunki, drwią z Jezusa i Maryi, na przykład jak w tej knajpie Madonna w Warszawie. Powiedziano: módl się i pracuj, czyli sama modlitwa nie wystarczy. Pan Jezus powiedział, wiara bez uczynków jest martwa. Pan Jezus również powiedział, nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz poróżnienia. Będą mieli wszystkich w nienawiści. Was wszystkich będą mieli w nienawiści. Sprzeciwiacie się złu, grzechowi i błędom. Nie bądźcie tolerancyjni, bo tolerancja od diabła pochodzi. Dwa miecze. Jeden do walki wewnętrznej o czystość serca i duszy Kościoła Świętego, wiary katolickiej, a drugi do walki przeciw, przed wrogiem zewnętrznym, który plugawi nasze święte miejsca i święte wizerunki. Przestańcie być wreszcie tacy obojętni, letni, bo przez waszą obojętność i brak walki właśnie jest tak źle w Kościele i w narodzie polskim.
Jednoczcie się i walczcie o wasze wartości. Nie słuchajcie takich charyzmatycznych wodzirejów, liderów, którzy systemowo odciągają was od walki o wartości świętych obyczajów. Pytanie zachodzi, a gdzie jest ksiądz pastor Chmielewski ze swoimi wojownikami? Czciciel Gospy z Medjugorje. Gdy w knajpie Madonna w Warszawie plują na wizerunki Pana Jezusa i Maryi. Gdzie są ci wojownicy? Posłuchajcie taką definicję, kto to jest wojownik. Wojownicy to są osoby, Mongołowie wywodzące się ze stepów, właśnie stepów mongolskich. To są najemnicy, którzy zawsze najmowali się tam, gdzie tylko jest zysk. Rozumiecie? Oni nie walczyli o wartości, tylko o zysk. Dziś nie chcą mieć nic wspólnego ze świętą tradycją i kościołem tradycyjnym, za których święty Paweł mówi, że nas pochwala, bo o niego walczymy, a oni nie chcą. No to sami sobie odpowiedzcie na to. Kim oni są? Zwiedzonymi ludźmi, zwiedli ich. Lider tak mówi, to nie wolno o nic walczyć. Słuchajcie wy tam ino wojownicy. Mnie jest naprawdę was żal, co oni z was zrobili. Jana trzeciego Sobieskiego powołała sama Matka Najświętsza. Rozumiecie to? Sama Matka Najświętsza przez świętego. Bo wiedziała, że on zwycięstwa nie przypisze sobie, nie przypisze sobie chwały i czci. Może tak musi być, bo wy się nie nadajecie do żadnego zwycięstwa, bo wy sobie przypisujecie cześć i chwałę. Chociażby w internetowych okienkach mówiąc, ile nas było tu i tam. No i coście zrobili? Statystyki policzyli? Ile żeście w koszyku modernizmu wsparli? Nie zrobiliście ani jednego protestu o wiarę katolicką przeciw tym babom w, w tym, w prezbiteriach, przeciw niszczeniu świętym obyczajom w kościele. Żadnego protestu żeście nie zrobili od czterech lat, jak was obserwuję. Bo liczy się tylko Strachocina, Niepokalanów już, który sprzedał cały katolicyzm na poczet modernizmu, no i Bydgoszcz. Wasz cudowny trójkąt, który zataczacie co roku. A żadnej obrony, o żadne wartości.
Na mnie możecie pluć ile chcecie, mam to gdzieś, ale ktoś wam tą prawdę musi powiedzieć. Ja się akurat nie boję, bo mówić tej prawdy. Się nie mam czego bać. Wy natomiast będziecie się mieli czego bać, bo ja wam za chwilę przeczytam tutaj ten list świętego Bernarda. To nie jest tylko do wojowników, upadłych wojowników, odstępczych wojowników, ale to jest list do wszystkich Polaków. Ten list pasuje na dzisiaj jak żaden inny. Rozumiecie? Jest to przesłanie świętego Bernarda, samego Pana Boga i proroka Jeremiasza nawet. Ale co was tam prorok Jeremiasz, Pan Bóg? Bergoglio się liczy, bo błogosławi dzisiaj, nie? Sodomę i Gomorę. To wam się podoba. Posłuchajcie, czytam. Nie możecie nie wiedzieć, że żyjemy w czasach kary i ruiny. Wróg ludzkości spowodował, że cień korupcji zawisł nad wszystkimi regionami. Nie napotykamy nic prócz bezkarnej niegodziwości. No widzimy to, że dzisiaj bezkarność jest po prostu, no, nie działo, nie? Prawa religijne i ludzkie nie wystarczają już do powstrzymania zepsucia obyczajów i triumfu zła. Demon herezji uzurpuje sobie miejsce na katedrze prawdy, a Bóg zesłał swoje przekleństwo na własną świątynię. Demon na stolicy Piotrowej. Rozumiecie? Demon herezji. Kto dziś głosi herezję z Watykanu? Pamiętacie, jak w Kanadzie szaman wzywał, gwizdający na tym kości z koguta, wzywał wszystkich, żeby położyli swoje ręce na serce i przyjęli duchy z czterech stron świata. Jak mówi święty Paweł, poganie czczą demony. I kogo przyjął Bergoglio, kładąc prawą rękę i wszyscy biskupi dookoła? Co? Pogańskie demony. Dlatego tu jest napisane pięknie, ładnie, że Bóg zesłał przekleństwo na własną świątynię, z której dziś intronizuje się Pachamamę. Wcale mnie to nie dziwi, że jest w kościele jak jest, bo zabrakło rycerzy. Czytam dalej. Słowa to są wołaniem dziś świętego Bernarda do was wszystkich. Posłuchajcie.
Wy, którzy mnie słuchacie, spieszcie się łagodzić gniew niebios, lecz nie błagajcie o miłosierdzie. Próżnymi skargami nic nie da to, że ubieracie się w wory pokutne. Nic. W zamian otoczcie się nieprzeniknionymi tarczami, szczęk oręża, niebezpieczeństwa, ciężka praca i trudy wojny są pokutą, którą Bóg na was nałoży. No właśnie, za te wszystkie niegodziwości, za tą letniość, którą żeście dopuścili na sprofanowanie Kościoła i narodu. Śpieszcie się odkupić swoje grzechy poprzez zwycięstwa nad niewiernymi, a wyzwolenie świętych miejsc niech będzie nagrodą za wszelką za waszą skruchę. No właśnie, wyzwolić trzeba nasze święte miejsca od modernizmu. Gdyby ogłoszono wam, że wróg najechał wasze miasta, wasze zamki, wasze ziemię, zhańbił żony, córki, sprofanował wasze świątynie, który z was zawahałby się przed podniesieniem broni? No który? Gdy plują na Matkę Bożą w knajpie Madonna w Warszawie. Te wszystkie nieszczęścia, nieszczęścia jeszcze większe dotknęły waszych braci z rodziny Jezusa Chrystusa, waszej rodziny. Dlaczego wahacie się przed naprawieniem tego zła, przed zemstą, że tak, za tak wielkie zniewagi? Dlaczego pozwalacie niewiernym kontemplować w pokoju zbrodnie, które popełnili na chrześcijanach, czyli na naszych świętych wizerunkach i świątyniach? Pamiętajcie, że ich triumf będzie powodem rozpaczy przez wszystkie wieki i wiecznej hańby pokolenia, które na niego pozwoliła. Czyli naszego pokolenia, że na to pozwalamy. Tak żyjący Bóg powierzył mi głoszenie wam, mówi święty Bernard z Clairvaux, że ukarze on tych, którzy nie bronili go przed atakami jego wrogów. No właśnie. Profanowane prezbiteria modernizmem, judaizmem, islamizmem. Plugawione są wizerunki Matki Bożej.
Do broni, mówi święty Bernard. Niech święty gniew poprowadzi was w walce i niech cały świat chrześcijański, katolicki drży, powtarzając słowa proroka Jeremiasza. Przeklęty ten, który swój miecz powstrzymuje od krwi. Gdy Pan wzywa was do obrony Jego dziedzictwa, nie myślcie, że Jego ręka straciła swoją siłę. Czyż nie mógł On wysłać tysiące aniołów lub wypowiedzieć tylko słowo, a Jego wrogowie zostaliby zmieceni w pył? Ale Bóg wziął pod uwagę synów ludzkich i otworzył im drogę do swojego miłosierdzia. Jego dobroć sprawiła, że nastała, nastał dla was świt, zaczynający dzień bezpo, bezpieczeństwa poprzez wezwanie was do pomszczenia Jego chwały i Jego imienia. Do pomszczenia za te wszystkie bluźniercze wizerunki, które robią dzisiaj i bluźnią sobie. Przez profanowane kościoły, poprzez modernizm i judaizm. Katoliccy, chrześcijańscy wojownicy. On, który oddał za was swoje życie, dziś żąda w zamian waszego, mówi święty Bernard. Są to walki otwarte waszego uczestnictwa, walki, o których, w których podobają się, jeszcze raz, są to walki warte waszego uczestnictwa, walki, w których podboje będą pełne chwały, a śmierć przyniesie korzyść. Znakomici rycerze, szczodrzy obrońcy krzyża, pamięta, pamiętajcie przykład waszych ojców, którzy podbili Jerozolimę i których imiona są zapisane w niebie. Porzućcie więc rzeczy, które przemijają, by zabrać złączone dłonie i zdobyć królestwo, które nie ma końca. I tak święty Bernard w imieniu Pana Boga i proroka Jeremiasza powiedział wam, co macie robić. A jako was kara czeka za waszą letniość. Ja już to mówiłem od czterech lat praktycznie. Rób ta, co chce, ta widzicie, co się w polskim narodzie dzieje. Śpij, narodzie, śpij! Potem ci tylko woreczek i kij. Bratkowie, niech wam Pan Bóg błogosławi, Matka Boża prowadzi po drogach Syna, do Syna i walczcie wreszcie o Kościół, o czystą wiarę katolicką.
To, co dzisiaj mocze, to nie jest katolickie, to jest judeo-protestanckie, rozumicie? Nie ma czegoś takiego jak wojownicy Maryi. Nie ma czegoś takiego jak rycerze Chrystusa Króla. Zrozumcie to wreszcie. To są tylko ludzie na papierku, którzy żerują na, na po prostu na naiwnych ludziach. O nic nie walczą. To nie jest żadne rycerstwo ani wojownicy. To są najemnicy, którzy was zwiedli, wyciągli z kościoła do waszych grup, żebyście nie walczyli o Kościół. O nic nie protestowali. Możecie nie walczyć, rozumicie? Niech splugawią wszystko. Uczcie się z historii. To wtedy przetrwacie. Z Panem Bogiem.